Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Moim dzisiejszym gościem jest Patryk Kleczkowski i dzisiaj przedstawimy Patryka, aby poznać jego sylwetkę bliżej, ale też żeby dowiedzieć się trochę więcej o warsztacie, który będzie prowadził. Więc Patryk Kleczkowski, DTM, jest nauczycielem języka polskiego. Pomaga uczniom zrozumieć i polubić literaturę. Pokazuje, jak się uczyć, zapamiętywać i wykorzystywać wiedzę w praktyce. W miejscach, w których pracuje, jest w gronie najlepiej ocenianych nauczycieli. Dołączył do Toastmasters International, żeby stać się lepszym nauczycielem. Razem z uczniami założył klub mówców i liderów dla młodzieży Toastmasters School Gavel Club, a także zorganizował Youth Leadership Program. Jest współtwórcą i kierownikiem merytorycznych studiów Wystąpienia publiczne i przywództwo w biznesie na Uniwersytecie WSB Merito we Wrocławiu. Patryku, te informacje, które teraz usłyszeliście, tak naprawdę nasi potencjalni uczestnicy mogą przeczytać na wydarzeniu Efekt Stu Mostów. Czy chciałbyś coś dodać do tej biografii? Może coś się takiego wydarzyło od tego czasu w Twoim życiu, a może po prostu chciałbyś nas dzisiaj czymś jeszcze zaskoczyć?
Cześć Kasia. Może jeszcze taka jedna informacja, że brak życiowego talentu nadrabiam wytrwałością i dlatego wygłosiłem w Toastmasters ponad 100 mów i wytrwałem i co najważniejsze, wytrwała też moja publiczność.
<laughs> Tak, to tutaj można by było tej publiczności właśnie pogratulować z tego miejsca. To super, że wspomniałeś o właśnie dokonaniach w klubie. To pytanie od razu do Ciebie, skąd dowiedziałeś się właśnie o Toastmasters?
Kiedyś znalazłem informację o Toastmasters w książce Briana Tracy'ego Mów i zwyciężaj i zaciekawiła mnie nazwa tej organizacji Toastmasters International i tak dowiedziałem się o istnieniu Toastmasters.
Super. A gdybyś chciał jeszcze zdradzić, co robisz takiego w Toastmasters?
Regularnie od prawie 9 lat opłacam składki, to na pewno.
<laughs> Najważniejsza rzecz. No.
Tak, też często mówię do siebie, Patryk, jak występujesz publicznie, to zacznij się częściej uśmiechać i może pracuj nad tym, by być bardziej empatyczny. To cały czas w Toastmasters robię.
Okej. A czy jakaś taka ścieżka liderska też była podczas Twojej drogi w Toastmasters?
Tak, pracowałem w zarządzie, w kilku zarządach Toastmasters. Bardzo mi praca w zarządzie pomogła później w mojej pracy zawodowej.
Świetna informacja. Dobrze, to przejdźmy od razu do meritum tak naprawdę spotkania, czyli warsztatu. Gdybyś chciał się podzielić tytułem warsztatu i o czym warsztat będzie.
Nad tytułem warsztatu długo się zastanawiałem, w końcu konsultowałem to z kilkoma osobami i ustaliliśmy, że chyba najlepsza nazwa na ten warsztat jest taka: dystans do siebie i siła mówienia o swoich słabościach. Taki jest tytuł tego warsztatu.
Dobrze, a gdybyś chciał jeszcze powiedzieć, co się takiego wydarzy na tym warsztacie?
Mhm. Ten warsztat będzie składał się z trzech części. W pierwszej części wygłoszę około 10-minutowe przemówienie, w którym postaram się najlepiej jak potrafię pokazać dystans do siebie i mówić o swoich słabościach. W części drugiej przeanalizujemy to wystąpienie i przejdziemy przez taki cykl około 10 ćwiczeń z publicznością, które pomogą nam nauczyć się właśnie mówić o swoich słabościach ze sceny i pokazywać dystans do siebie. Mogę podać przykład takich dwóch ćwiczeń?
Oczywiście.
Dziękuję. Na przykład poproszę publiczność, żeby zastanowili się nad jakąś wadą, którą mają, żeby ją ujawnili, opowiedzieli o tej wadzie i żeby do tej wady stworzyli taką krótką historię, w której właśnie ta wada się pojawia. No to jest jedno ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, poproszę publiczność, żeby się zastanowiła nad jakimś błędem, który popełniliśmy w swoim życiu, albo takie ćwiczenie, żebyśmy zastanowili się, wyobrazili sobie, że jesteśmy jakimś komikiem i chcemy stworzyć mowę humorystyczną na swój temat i będziemy się zastanawiać nad takimi trzema tematami z naszego życia, z których moglibyśmy się publicznie zaśmiać.
Okej, czyli chciałabym się upewnić, czy dobrze zrozumiałam, czyli naprawdę Twoje wystąpienie na konferencji będzie składało się z tych trzech części, gdzie pierwsze to będzie typowo taka prelekcja, Twoje wystąpienie, a dopiero później warsztat na podstawie tego wystąpienia.
Tak, pierwsza część to będzie krótkie wystąpienie, około 10-minutowe.
Mhm. Okej.
Druga część to właśnie będą ćwiczenia, będziemy się uczyć tego, jak mówić o swoich słabościach i jak pokazywać dystans do siebie.
Mhm.
Po to, by, no właśnie, dlaczego to będziemy robić? Mówiąc o swoich słabościach, będziemy uczyć się tego, jak tak naprawdę w naturalny i szybki sposób budować relacje z publicznością, jak pokazać swoją ludzką twarz. Temu służy to narzędzie, czyli będziemy odkrywać swoje słabości w takim celu, by szybciej nasza publiczność nas zaakceptowała, być może polubiła, poprzez pokazywanie tej właśnie ludzkiej twarzy. A dystans do siebie, gdy często mówca ma dystans do siebie, to po prostu ta atmosfera w sali jest lepsza. Publiczność lepiej się czuje z kimś, z mówcą, który ma dystans do siebie. I dzięki temu, że jest ten dystans, bardzo często publiczność reaguje uśmiechem, a nawet czasami śmiechem, ale nie takim szyderczym. I to powoduje, że uwaga publiczności jest na wyższym poziomie. Dlatego to narzędzie, czyli odkrywanie, ujawnianie dystansu do siebie, pomaga mówcom łapać, utrzymywać uwagę publiczności. I to jest to cel.
Okej.
Kasiu, jeszcze nie powiedziałem, przepraszam, o trzeciej części, bo to była pierwsza i druga, jeszcze ta trzecia część.
Proszę.
A trzecia część to będą pytania i odpowiedzi, podczas których postaram się najlepiej jak potrafię odpowiedzieć na wszystkie pytania publiczności, które się pojawią, jakieś wątpliwości, może będzie trzeba coś dopowiedzieć. Także też będzie ta krótka dyskusja na temat tego wystąpienia, tego warsztatu z publicznością.
Okej, super. Czyli tutaj mamy jasność, wszystko jest już idealnie poszufladkowane, trzy części. Czy jest coś takiego, co potencjalni uczestnicy mogliby zrobić przed Twoim warsztatem, żeby jeszcze więcej z niego wynieść? Coś przeczytać, jakoś się przygotować, może mentalnie o czymś pomyśleć, może po prostu przyjść z otwartą głową. Taka wskazówka przed warsztatem, co można by było zrobić, żeby się do niego przygotować.
Tak, jest taka jedna rzecz, która by mi bardzo, bardzo pomogła i publiczności też. Byłoby super, jakby publiczność miała ze sobą długopisy.
Okej, to załatwimy.
Ponieważ podczas warsztatu będziemy wykonywać ćwiczenia, będziemy na przykład te swoje wady, słabości zapisywać na kartkach, na takim zeszycie ćwiczeń, niedoskonałym zeszycie ćwiczeń, który specjalnie na tę okazję przygotuję i będzie ten zeszyt ćwiczeń dostępny dla publiczności w trakcie warsztatu.
Okej, super. Dziękuję Ci za tą część. Czy chciałbyś teraz taka minuta dla Ciebie coś dodatkowo powiedzieć uczestnikom, może pozdrowić swój klub albo po prostu taka minuta dla Ciebie dodatkowo.
Dobrze, dziękuję bardzo.
To czy mógłbym, Kasiu, jeszcze trochę więcej powiedzieć o warsztacie?
Tak, jak najbardziej. Zachęcam.
Dziękuję. Podczas tego warsztatu na pewno będziemy razem z publicznością właśnie pracować nad tym, jak mówić o swoich słabościach ze sceny i jak pokazywać dystans do siebie, czyli te kluczowe słowa to słabość i dystans do siebie. I chciałbym, żeby to wybrzmiało po to, by dzięki tym narzędziom publiczność szybciej nawiązywała relacje jako mówcy z publicznością, czyli nasi mówcy, nasza publiczność, która należy do Toastmasters i która występuje na scenie i kiedy ma okazję występować na scenie, żeby poprzez mówieniu o swoich słabościach odkrywała, szybciej nawiązywała relacje z publicznością, a ten dystans do siebie to właśnie ta umiejętność zarządzania uwagą publiczności. I nad tym będziemy pracować.
Okej, to jeszcze z ciekawości bym dopytała. W momencie, kiedy ktoś ma zbudowany pewien autorytet, jako czy trener, czy po prostu mówca już na scenie, to i ta osoba obawia się powiedzenia właśnie o swojej słabości, żeby nie zburzyć tego autorytetu, który budował przez lata.
Tak. Mhm.
Jaka jest twoja rada? Unikać tego, czy właśnie wyjść z tym i wręcz przeciwnie właśnie pokazać tą słabość?
Mhm.
I po co to zrobić, skoro mamy już ten autorytet?
Tak, tak. To pytanie, które zadałaś, to może być też, Kasiu, pytanie, które pojawi się na warsztacie, bo ktoś z publiczności może zadać pytanie, czy jest jakieś ryzyko ujawniania swoich słabości, albo jakie słabości powinienem ujawniać, a jakich słabości nie powinienem ujawniać, żeby tego autorytetu nie zburzyć. Więc tak naprawdę to narzędzie odkrywania, ujawniania swoich słabości to jest narzędzie, które pomaga mówcom kompetentnym, przygotowanym, bo ważne jest to, żeby wiedzieć, jakie słabości odkrywać, a o jakich nie mówić. Na przykład, jeżeli jesteśmy autorytetem z branży IT, to nie warto ujawniać taką słabość, że nie lubimy swojej pracy albo nie wiemy, jak programować. Natomiast warto ujawnić jakąś bezpieczną wadę, jakąś bezpieczną słabość naszą, typu zdarza mi się czasami, że się spóźniam. I ta wada nie ma związku z naszym wystąpieniem, dlatego ona de facto nie podburzy naszego autorytetu jako eksperta w danej dziedzinie, ale doda nam takiej ludzkiej twarzy. I tego będziemy się uczyć podczas warsztatu, to będziemy ćwiczyć i to najlepiej jak potrafię, postaram się na konkretnych przykładach pokazać.
Okej, świetnie. Czy chciałbyś jeszcze coś dodać?
Tak, na pewno chciałbym <laughs> na koniec podziękować za naszą rozmowę i zaprosić wszystkich chętnych do warsztatu. Też mogę powiedzieć, że <laughs> mam całe życie doświadczeń, żeby mówić o słabościach i wiele lat prób uczenia się, pokazywania dystansu do siebie. Więc tego też się uczę i mam nadzieję, będę mógł swoją wiedzę najlepiej jak potrafię przekazać publiczności.
Świetnie, ja bardzo się cieszę i również dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę w imieniu swoim, ale też właśnie uczestników konferencji, bo dzięki niej, mam nadzieję, nie dość, że poznaliśmy Patryka po prostu bliżej, to przede wszystkim poznaliśmy warsztat i o wiele łatwiej będzie nam zdecydować o wzięciu udziału w nim. Dziękuję Ci jeszcze raz, Patryku, i do zobaczenia na konferencji.
Dziękuję i do zobaczenia. Zapraszam.